Witamy Was serdecznie, Ireneusz Hałas.
Karolina Pawlik.
Słuchajcie, dzisiaj bardzo ciekawy temat w końcu. Co mogę zjeść? Cały czas Karolina przez ten film mówi, tego nie można, tamto alergizuje, tamto powoduje to, tamto powoduje tamto. I tak naprawdę człowiek się zastanawia, no to w końcu, to co ja mam jeść? Jak ja jem codziennie pieczywo, sery, kabanosy, parówki i tak dalej, piję mleko, jem owsianki i teraz nie ma więcej pokarmów dla mnie.
Tak, ty od dłuższego czasu napastujesz mnie tym pytaniem, a ja zwodzę ciebie i ciężko mi odpowiedzieć jednoznacznie, bo nie ma tak, że jest jedna dieta dla wszystkich. Każdy z nas ma jakieś różne obciążenia i każdy z nas grzeszył w czymś innym, czyli nadspożył jakieś grupę produktów. O tych produktach, które są nadspożyte poprzez promocję, poprzez to, że łatwo je przygotować, czyli mowa o produktach zbożowych i mlecznych, to już mówiliśmy wcześniej. No dobra, i teraz jak wrzucam w rotację ludziom zboża i mleczne, między innymi, no to świat i dla nich już się zawala, bo właściwie to było podstawowe żywienie większości. No dobra, to co jeść? Muszę Wam powiedzieć, że ja od dłuższego czasu specjalizuję się w diecie, która została opracowana przez dr Ewę Bednarczyk-Witoszek. Jest to dieta dobrych produktów. Przeczytałam jej książki 4 razy. Jedna książka jest bardziej pisana dla lekarzy niż dla przeciętnego człowieka. Jak odsyłam moich klientów do tej lektury, to często skarżą mi się, że jest za trudna do udźwignięcia. Natomiast ja sama musiałam kilkukrotnie ją przeczytać, żeby zrozumieć. Uważam, że ta książka, że jej książki powinny być podstawową literaturą na uczelniach medycznych i na uczelniach, które uczą dietetyki, czyli na kierunkach dietetycznych.
Wkrótce na naszych stronach się pokażą odnośniki do książek.
Dokładnie. Bazuję na jej diecie, która stworzyła listę produktów żywnościowych, pośród których poruszam się i układam dietę. Jest tam oczywiście, są tam dni wolności, czyli dni, gdzie wracamy do starych nawyków i obserwujemy, jak bardzo uszkadzają nas i wtedy zaczynamy się budzić i do naszej świadomości dochodzi, co tak naprawdę robiło problem. Co jeść? Pytasz, co jeść.
Czyli raz na jakiś czas mogę sobie pozwolić na pewne rzeczy.
Nie śmiej się, <laughs> bo ja wiem, że to jest absurdalne dla wielu osób.
<laughs>
Jak można przez 3 dni nie zjeść chleba, jak można zupy nie zagryźć.
No właśnie.
Ja już jestem 8 lat na takiej diecie i ja po prostu, to ja się pytam, jak można zupę z ziemniakami zagryźć chlebem jeszcze? Jak można codziennie jadać coś, co po czym nie chce mi się w ogóle iść do pracy, po czym...
No proszę cię, flaki z chlebem to obowiązkowe.
No widzisz, a ja jem śledzia bez chleba nawet, tylko z cebulką.
<laughs>
Nie ma problemu, po prostu wychodzisz z nałogu, to tak jak z alkoholem czy z papierosami.
Okej.
Robisz sobie 21 dni przerwy, tutaj nie trzeba nawet tyle robić. Robisz sobie 3-dniowe do 7 dni przerwy i zaczynasz wychodzić z nałogów. Ludzie na tej diecie zgłaszają, że nie chce im się już palić tak mocno jak kiedyś. Niektórzy nawet rzucają z łatwością. Ta dieta wyprowadza ludzi z nałogów. Dlaczego? Dlatego, że uruchamia różne szlaki metaboliczne. Choroba nie tkwi w jednym miejscu, w kompartmencie, tylko przesuwa się do innego, żeby za chwilę znowu się przesunąć do innego i dzięki temu nigdy nie chorujemy na zespoły bólowe, tylko po prostu raz mamy jakiś tam problem z chrypką, raz gdzieś tam coś z skórą wyjdzie, ale nigdy nie dokuje się przez długi czas w jakimś organie, czyli nie uszkadza nam organu. Co na tej diecie się jada? Jest tam lista mięs, różnych mięs, wszystkich mięs, wieprzowina, wołowina, kurczak, indyk, są tam wszystkie ryby słodkowodne, morskie, są tam owoce morza. Oczywiście to nie jest tak, że my jemy to nawet jeżeli to nie lubimy. My z tej diety wybieramy sobie to, co nam służy, czyli szukamy po produktach. Na tej diecie znajdziecie wszystkie warzywa, jakie tylko.
Coś dla wegetarian.
Coś dla wegetarian. Na tej diecie są również białka roślinne, czyli strączki wszystkie, czyli też coś dla wegetarian, czyli mamy soczewica, ciecierzyca, groch, fasola i produkty z nich robione. Mamy białka roślinne, takie jak len, orzechy, wszystkie, pekan, makadamia, orzechy włoskie, laskowe, nerkowca. Mamy pestki dyni, mamy pestki słonecznika, może jako przekąska, niektórzy jedzą to na śniadanie. Mamy listę tłuszczów, tłuszczów zwierzęcych, tłuszczów roślinnych, bo tutaj na tej diecie nie negujemy produktów zwierzęcych i tłuszczów zwierzęcych. Jeżeli nam smakuje, mamy wielkie zapotrzebowanie na to, to jemy. Z tym, że ważne na tej diecie jest to, żebyśmy rotowali nawet tłuszcze. Pomimo że są niskoalergenne, warto zmieniać. Jeden dzień wieprzowy, smalec, usmażyć na nich coś, bądź ugotować, bądź cokolwiek, upiec. Innego dnia może jakiś olej rzepakowy. Trzeciego dnia polewamy olejem zimnotłoczonym sałatkę i tak dalej, i tak dalej. Na tej diecie są jajka jadane, tylko nie codziennie, bo już wiemy, że nic codziennie nie jemy. I właściwie co jeszcze zostają nam? Grzyby różne, jeżeli tolerujemy. Także jest co jeść. Mamy kaszę w postaci kaszy gryczanej, mamy amarantus, mamy komosę ryżową, bo to nie jest trawą, bo wiemy, że doktorka wyprowadziła z codziennej diety to, co najbardziej jest nadspożywane.
Czyli wszelkiego rodzaju zboża.
Zboża wszystkie glutenowe i bezglutenowe. O tym, dlaczego bezglutenowe było w poprzednich odcinkach.
Tak.
Jest to tam Bardzo dobrze naukowo wręcz wytłumaczone po szlakach biochemicznych, dlaczego codzienne jadanie zbóż bezglutenowych nie jest ok.
Mhm. Super. Zachęcamy Was do śledzenia naszych kanałów na social mediach. Do zobaczenia wkrótce. Jesteśmy w kontakcie.
Trzymajcie się.